Bernard! Bernard!
Można kibicować. Jeżeli Bernard wygra, to jest zwycięzcą tego turnieju i otrzymuje po raz pierwszy w swojej karierze tytuł Fechtmistrza na Zamku w Liwie. Głośno, głośno! Każdy ma kibica, każdy ma, każdy ma faworyta swojego.
Bernard! Bernard!
Bernard i Adam. Głośno! Zedrzyjmy gardła na sam koniec.
Bernard!
Dajmy poczuć.
Bernard! Bernard! Bernard!
Widzimy się na finale.
Bernard! Bernard, zdobądź przewagę! Bernard! Be... Bernard, dajesz!
Krótkie uderzenia, dama kontra
Mało, mało jest ciosów, mało ciosów, dajesz, dajesz, dobrze, super, odejdź, dobrze, dobrze. Benek na wstecznym, ale do przodu. Benek na wstecznym do przodu, do, dobrze, doskonale, tak jest.
Ciosy.
Punktuj, góra teraz, góra, dobrze.
Stać, stać, wejście. Poprawiamy zapłonę hełmu też Bernarda. Gotowi i walka.
Dajesz, Benek, dajesz, punktujesz, punktujesz. Dobrze, dobrze, dobrze. Odepchnij go, odepchnij.
Seria, Bernard, seria! Konkurencja.
Raz, dwa, trzy.
Czy wejście? Gotowi, walka!
Dziesięć!
dziesięć sekund! Koniec!
Bernard! Bernard!
Sędzia mówi: pierwsze miejsce na turnieju na Zamku w Liwie.